Znaczy, plany planami, a, a praktyka, praktyka, wiesz, to...
Nie, tu już fajnie podnieśli.
Uh.
Ile tu się mieści? Sześć osób?
No, sześciosobowy jestem.
I jest tu osiem osób.
No to osiem.
Ktoś jeszcze jedzie?
Uśmiech, panowie, uśmiech.
Bo jest jedno wolne miejsce.
Jeszcze jedno.
Dowódca jedzie? <laughs>
Ulala.
Myślałem, że dowódca z nami pojedzie. No to się nazywa zasadzka.
Jak to puści w ogóle ten czarny dym?
A to z tego, z, z tej wyrzutni, jak to ona się nazywa?
Nie, to nie było, to nie było zrzutnie.
Nie jest wyrzutni? A to nie wiem.
Może Filip rzucił. Ja rzuciłem biały.
Granat?
Ja miałem, ja mam w plecaku bukowe i dymną.
Tak, ten, ten dym.
Ale nie, nie wykorzystałem.
Ci co jeszcze spalą fajkę.
Zgubili coś? Tutaj były mapy i nie mogę.
Kurde, ale my serio chyba żeśmy...
Ja patrzyłem ciągle w dół.
No ja też tak myślałem, bo mówisz, że na oku, no to ja myślałem, że tu gdzieś pod spodem.
No. Nie, nie.
U, co?
Tak, granat nam rzucił.
<laughs> I se poszedł.
Yeah!
Pokaż. Podaj mi go.
Co masz na dole?
Będzie ciepły? Jest ciepły?
Co to jest?
Nie wiem.
A,
A, jest ciepły, jest.
No to nie było rączki?
Nie.
Dobra.
O kurwa.
Łapkę. Połóż tam.
Kasper.
Ale mam ładnie nagrane wszystko ze środka, patrz to.
Broń w dół. Broń w dół.
No i na tym mamy dzisiaj koniec zajęć.
Ty nawet dobrze to wyszło z tej kamery. To jest drugi udokumentowany przejazd tego samochodu ze środka.
No.
To ładne.
Przesuń do, do momentu tego.
No już tam jesteś, no.
Aha. Tak, to jest pierwszy ten przejazd.
To jest ten przejazd.
A, a dobra, bo tu Janusz stoi. O, dym poszedł.
A ją rozjebało nas strzem.
Dawaj.
Uuu.
Nie ma zagłówków.
Nie wiem, czy nie rozjebało tego na drobny mak, bo na filmie tak to wygląda.
Mogło tak być.
Miota nim.
Aha, tu macie pas bezpieczeństwa, nie?
Miot. Miota nim jak szatan.
No, dawaj, dawaj.
Jak to sobie?
To po kogoś z was przyjechali?
Eee, jeszcze nie widzę auta. Eee, to nie moje. Takie czarne auto. Nie wiem, czy to nie raczej
Nie wiem, czy to nie będzie po mnie.
Przytulnie.
Pamiętasz McDonald's?
Co?
Pamiętasz McDonald's?
Pamiętam jak na... Byśmy, byśmy musieli się tak przejechać.
Czajcie, że jedziemy pięćdziesiąt na godzinę?
O ja.
To jest pięćdziesiąt na godzinę?
No.
Czuję się, jakby jechało osiemdziesiąt.
Pamiętajcie, żeby po polu jechać.
No.
Nieposiony.
Chyba że macie honkera, to wszędzie, gdzie się da wjechać, to jeszcze.
Dobra, ja zabezpieczam.
<laughs> Chyba coś spadło.
O! Czekaj, może lepiej, lepiej nie, bo jeszcze się podniesiemy na końcu.
We, weźcie, weźcie chwyć i Tak, to są spodnie.
Gdzie to było?
Na tym, tym, na tym żółtym. Na tej lince.
A tu, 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 ta?
No.
O. Jak ty skaczesz? Tak ściśnięci siedzicie.
Dawaj na bazę.
Czemu ją tak rzuca?
A? Kogoś z was?
No, po mnie.
Jak koniec przejażdżki.
Nie umiesz otworzyć?
Do, do, do góry i?
Dawid, co ty chcesz kupić?
Nie.
Ale wiesz co, bo też się zacina.
Co do góry i? Nie chcę.
No, odwrót.
O, próbuję. A to jest do góry?
Coś jest.
A, do, do...
Klamkę w dół musi.
Klamka w dół.
Chłopki, o!
A.
Ładnie, dobrze.
Co tam już? Marek, poczekaj. I widzisz, jakby tak się starałem, kurwa, rozjebać Honkera. I nie dał rady.
A.
Rurka jebła. A Honker dalej jedzie.
Oj, oj.
Wracamy już na bazę. No.
Ale od razu jebie prochem jak przyszedłem.
A! Niby nie strzelali, a znowu prochem śmierdzi.
I ten. Yy, wrócimy, możecie graty zbierać, no i podsumuje, podsumujemy to szkolenie i tyle.
I od nas to wszystko.
Ale w fajnym miejscu ustawiłeś nagrywanie.
No zajebiste.
A było widać, jak strzelam?
No, normalnie widać moment, jak się rozpierdala wszystko.
No to kurwa. <laughs> Chuj. Rurka dała radę, tyle nie wytrzymała. A.
Daj powąchać.
A. Delikatnie z jarką daje, ale tak delikatnie.
Czekajcie, ja...
Kilka.
A, tyłem wjeżdżasz.
No proszę cię, takim klocem tylko tyłem. Potem się męcz przy wyjeżdżaniu.
Patrzcie, jak daleko mam tą bramę, bo jej nie widzę.
No w kurwę daleko, masz z tysiąc metrów. Dawaj, dawaj, śmiało. No dawaj, śmiało, śmiało.
Śmiało.
Smielutko, smielutko. Tylko na lusterku uważaj.
Wiem, widzę. Tylko Filip mógłby mi trochę się schować.
Bo bebzolem zasłania lusterko.
Ale w ryj dostałem z patyka. Zęby mi prawie wybił, kurde.
Desantowaliście się kiedyś z Honkera?
Nigdy.
Jest zasada ząbkowa. Jeden z tej, jeden z tej i tak na zmianę.
Aha.
Ej, no zaraz to robimy.
Dobra.
Da.
No.
Stój. Z wozu! Z wozu! Jeden, drugi, idziesz, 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 trzeci, idziesz, idziesz, idziesz.
Jest! Je, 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 je.